Cześć, z tej strony Bartek z AleBrowaru. Chciałem Wam opowiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, mija dziesięć dni od powstania naszego projektu, a ja Wam chciałem bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście z nami, za to, że kupujecie nasze piwa, za to, że nas wspieracie. To dzięki Wam mamy natchnienie i pasję do dalszego tworzenia, to dzięki Wam będziemy robić nowe piwa i to dzięki Wam będziemy udoskonalać te, które już warzymy. Właśnie dzięki Wam część ekipy już dzisiaj pojechała do zaprzyjaźnionego browaru w Gościszewie, żeby uwarzyć kolejną warkę Rowing Jacka. To tyle w kwestii wazelinowania, a teraz chciałem Wam jeszcze powiedzieć o historii powstania naszej nazwy, nazwy AleBrowar, pisanej łącznie, o, której, o którą często pytacie, a o której ja nie, jeszcze nie mówiłem. Otóż sama nazwa powstała ze zbitka dwóch słów, słowa ale i słowa browar. Słowo browar chyba jest tutaj dość jasne, natomiast jeśli chodzi o słowo ale, to chcieliśmy się zabawić grą słów. Ma to dwa znaczenia. Pierwszym z nim jest synonim słowa wow, czyli słowa wyrażającego zaskoczenie, zaszokowanie i pewien, pewne niedowierzanie. To są uczucia, które chcielibyśmy, żebyście czuli, pijąc nasze piwa. Drugim znaczeniem słowa ale jest oczywiście cała, cała nazwa rodziny piw górnej fermentacji, wywodząca się od angielskiego słowa ale. To tyle. Następnym razem opowiem Wam o historii powstania naszego loga, ale to następnym razem. Trzymajcie się, cześć.